Nie ma to jak przyjechać na bazę po wolnym i zdać sobie sprawę, że warsztatowi zebrało się na żarty i zamiast 410 koni zmienili nam nalepkę na 540. Tydzień rozpoczynamy z dobrym humorem. Po szybkim i sprawnym rozładunku rolek stali przyszedł czas na załadunek. Tym razem kierunek Algeciras, Hiszpania. Szybka nawrotka do auta, bo okazało się, że potrzebne są dokumenty od zestawu. Zameldowani, czekamy na telefon. No to co? Robimy obiad. Dzisiaj w menu wątróbka drobiowa z cebulką i ziemniaczkami, a do tego miks świeżych warzyw. Nie zdążyliśmy zjeść do końca i cyk telefon, rampa numer 1. Po załadunku komplet dokumentów i można lecieć. Takie tam 2042 km do Urzędu Celnego we Francji. A potem kolejne 1200 km do Algeciras, czyli łącznie ponad 3 koła. Moja praca na drugim etacie, obróbka zdjęć ze ślubu chrzestnej, w którym żeśmy brali udział. Po drodze zajechaliśmy na szybki prysznic na Żarską Wieś, wykąpani, więc można jechać dalej. Ale najpierw słodka kolacja, gofry z puddingiem proteinowym, bananem i sosem czekoladowym. Niestety było nam troszeczkę mało, więc na ostatnim parkingu przed granicą hot dog plus kawka. Zmiana Drezno, szybkie sprawdzenie osi, za stery wsiadam ja i lecimy dalej. Chwilę przed pierwszą w nocy kolejna zmiana, kawusia zrobiona, ja na wyrko i ostatnie kilometry na dziś przed nami. Godzina 3:40, parking w Niemczech i koniec tej nierównej walki. Nowy dzień przywitał nas kolejnym deszczem, więc na poprawę humoru wpadają tortille z jajecznicą. Pojedzone, ruszamy. Jeszcze tylko 1209 km. A ja walczę kolejny dzień ze zdjęciami ze ślubu. Zmiana we Francji, zdjęcia skończone, <laughs> widzicie tą radość? <laughs> Szybki obiadek, czyli pierożki z pieczarkami i mozzarellą, a do tego kawusia mrożona. Rudy żebrak oczywiście czujny, a jakże. Jaka zadowolona mina. Pogoda niestety paskudna, leje, wieje, dramat. Zajechaliśmy na prysznic na Centre Routier, o kurwa, nie? <laughs> Na Centre Routier, nie, Centre Routier może być. Damiana coś prysznic przeciekał, po prysznicu zaczęliśmy kombinować, gdzie tu stanąć na weekend. Padło na parking Laben. Ostatnia prosta do parkingu, godzina 4 i 14 stopni, no ładnie. Koniec, weekend przed nami, miejsce jest, oby jeszcze pogoda dopasowała, bo w planach mamy zoo, które jest nieopodal. Poszliśmy spać, a po krótkiej drzemce wstaliśmy i wzięłam się za robienie jadłospisu, bo nie zdążyłam, bo robiłam zdjęcia. Jadłospis gotowy, chyba będzie dobry, mam nadzieję. A dzisiaj zrobiliśmy na obiad makaron penne z kurczakiem w sosie śmietanowym z warzywami. W sumie wyszło na 2 dni lekko. Dziś jeszcze tylko prysznic, a jutro jak będzie pogoda, to zwiedzanko. Bye!